No coś przepraszam, bo to wiadomo, że...
Jeszcze nie. No dobrze, bo Stasiek w łeb zarobi.
Strasznie, uduszę się.
Czemu się biały
Takie maloty
Mało.
po przerwie założę, bo trzeba zmienić.
Nie ma żadnych przerw.
Ciągiem lecimy do tyłu.
Nie ma przerwy, idziemy do końca, nie
Nie ma przerw żadnych.
Tak.
mamy czasu.
Dokładnie.
No głupio mi będzie brać wprost od razu, a długo będzie, no to
Dwie godziny
Nie mam czasu.
podchody robię, nie?
Cztery uchwały są jeszcze. Już?
To ja będę przyszedł.
Nie.
Tak.
Chyba tak.
Witam serdecznie szanownych radnych, pana wójta, panią skarbnik, pana sekretarza i wszystkich. Wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym wnoszę o zwołanie sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Nowa Brzeźnica w celu podjęcia uchwały w sprawach. Punkt pierwszy. Zmiany w budżecie gminy Nowa Brzeźnica na 2020 rok. Punkt drugi. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Nowa Brzeźnica na lata 2020-2029. Punkt trzeci. Określanie średniej ceny jednostki paliw w gminie Nowa Brzeźnica na rok szkolny 2020-2021. Punkt czwarty. Ustalanie stawek zwrotu kosztów podróży służbowej radnego Rady Gminy Nowa Brzeźnica. Podjęcie wyżej wymienionych uchwał spowodowane jest między innymi koniecznymi zmianami w budżecie gminy Nowa Brzeźnica na 2020 rok. Proponuję odbycie sesji nadzwyczajnej w dniu 20 lipca. Tego nie pośpiecham.
Nie.
Porządek obrad. Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym zwołuję na dzień 20 lipca 2020 rok o godzinie 9 w sali Urzędu Gminy Nowa Brzeźnica 18. nadzwyczajną sesję Rady Gminy następującym proponowanym porządkiem dziennym. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Punkt drugi. Przedstawienie i przyjęcie protokołu obrad. Punkt trzeci. Zapytania. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Nowa Brzeźnica w 2020 roku. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Nowa Brzeźnica na lata 2020-2029. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Nowa Brzeźnica na rok szkolny 21. Punkt 7. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawek zwrotu kosztów podróży służbowej radnego Rady Gminy Nowa Brzeźnica. Punkt 8. W sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Punkt 9. Sprawy różne. Punkt 10. Zakończenie sesji. Kto jest za przyjęciem proponowanej sesji? Proponowanego porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proponowany porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przyjęcie protokołu z poprzedniego obradu każdy przejął sobie.
Ja czekam na
Czy są jakieś zapytania? To przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany
Nie.
budżetu gminy. Projekt uchwały nr 89/18/20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie zmian budżetu Gminy Nowa Brzeźnica w 2020 roku. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 punkt 9 litery D oraz litery I ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf 1. Dokonuje się zmiany w dochodach budżetu gminy w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf 2. Dokonuje się zmiany w wydatkach budżetu gminy w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf 3. Dokonuje się zmian w wydatkach majątkowych gminy w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf 4. Dokonuje się zmian w przychodach w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 4. Paragraf 5. Dokonuje się zmiany w dochodach z budżetu państwa związanych z realizacją zadań z administracji rządowej do uzyskania przez gminę w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 5. Paragraf 6. Dokonuje się zmian w planowanych dotacjach udzielanych z budżetu gminy w 2020 roku zgodnie z załącznikiem nr 6. Paragraf 7. Budżet po zmianach. Punkt pierwszy. Dochody budżetu w łącznej kwocie 22 192 997,49, z czego podpunkt A. Dochody bieżące 21 749 292,40, zł. Podpunkt B. Dochody majątkowe 442 805,06. Podpunkt 2. Wydatki budżetu w łącznej kwocie 22 127 186,37, z czego podpunkt A. Wydatki obejmują plan wydatków bieżących na łączną kwotę 19 890 398,37. Podpunkt B. Wydatki budżetu obejmują plan wydatków majątkowych na łączną kwotę 2 236 788 zł, w tym wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne w kwocie 2 236 788. Podpunkt 3. Przychody budżetu w łącznej kwocie 300 tysięcy złotych. Podpunkt 4. Rozchody budżetu w łącznej kwocie 364 911,12 zł. Podpunkt 5. Dochody związane z realizacją zadań zleconych 5 842 567,77. Podpunkt 6. Wydatki związane z realizacją zadań zleconych 5 854 567,77. Paragraf 7. Ustala się nadwyżkę budżetową w kwocie 64 911,12 zł, która zostanie przeznaczona na spłatę wcześniejszych zaciągniętych kredytów. Paragraf 8. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf 9. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego podpunktu. Podjęcie uchwały w zmianie wieloletniej prognozy. Projekt uchwały nr 90/18/20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nowa Brzeźnica na lata 2020-2029. Na podstawie artykułu 226, 227, 228, 229, 230 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf 1. Uchwale nr 73/15/20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 29 stycznia 2020 roku w sprawie Uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nowa Brzeźnica na lata 2020-2029. Zmienia się wieloletnią prognozę finansową Gminy Nowa Brzeźnica na lata 2020-2021 zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf 2. Zmienia się wykaz przedsięwzięć na lata 2019-2021 zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf numer 3. Przyjmuje się objaśnienia zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf numer 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf numer 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego podpunktu. Podjęcie uchwały w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Nowa Brzeźnica. Projekt uchwały nr 91/18/20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie określania średniej ceny jednostki paliwa w gminie Nowa Brzeźnica na rok szkolny 2020-2021. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf 1. Średnią cenę jednostki paliwa w gminie Nowa Brzeźnica w roku szkolnym 2020-2021 określa się w przypadku podpunkt A. Oleju napędowego 4,22 za litr, benzyny 4,19 za litr, autogazu złoty 80 za litr. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi. Paragraf 3. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego i wchodzi w życie w dniu 1 września 2020 roku. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? <clears throat> Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 11 za, 1 wstrzymujący. Uchwała została przyjęta.
Punkt ósmy. Projekt uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji. Dobrze mówię?
O.
Nie, zwrotu, nie. W sprawie ustalenia zwrotu kosztów podróży służbowej radnego gminy Nowa Brzeźnica.
Jest zwrot.
Projekt uchwały nr 92 /18/20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie ustalenia stawek zwrotu kosztów podróży służbowej radnego Rady Gminy Nowa Brzeźnica. Na podstawie artykułu 25 ustęp 2 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym w sprawie sposobu ustalania należności z tytułu zwrotu kosztów podróży służbowych radnych gminy, Dziennik Urzędowy z dnia 2020 numer 2000 numer 66 pozycja 800 z późniejszymi zmianami uchwala się, co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Radnemu delegowanemu do wykonywania zadań mających bezpośredni związek z wykonywaniem mandatu w podróż służbową poza teren gminy Nowa Brzeźnica przysługuje zwrot kosztów podróży zgodnie z zapisami rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji z dnia 31 lipca 2000 roku w sprawie sposobu ustalania należności z tytułu zwrotu kosztów podróży służbowych radnych gminy, to jest Dziennik Urzędowy z 2000 numer 66 pozycja 600 z późniejszymi zmianami. Podpunkt drugi. Radnemu delegowanemu w podróż służbową poza granice kraju przysługuje zwrot kosztów podróży zgodnie z przepisami rozporządzenia ministra pracy i polityki społecznej z dnia 29 stycznia 2013 roku w sprawie należności przysługujących pracownikowi zatrudnionemu w państwowej lub samorządowej jednostce strefy budżetowej z tytułu podróży służbowej, to jest Dziennik Urzędowy z 2013 roku, pozycja 167. Paragraf drugi. Za przejazd <clears throat> przejazdem nie będącym własnością gminy radnemu przysługuje zwrot kosztów podróży służbowej według stawek za 1 km przebiegu określonych jako maksymalne w rozporządzeniu ministra właściwego do spraw transportu wydanych na podstawie artykułu A ustęp 2 ustawy z dnia 6 września 2001 roku o transporcie drogowym, to jest Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 58 z późniejszymi zmianami. Podparagraf 3 punkt 1. Termin i miejsce podróży służbowej, jak również zgodę na przejazd w podróży służbowej pojazdem samochodowym nie będącym własnością gminy określa przewodniczący Rady Gminy Nowa Brzeźnica w poleceniu wyjazdu służbowego. Podpunkt drugi. W stosunku do przewodniczącego Rady Gminy Nowa Brzeźnica czynności, o których mowa w ustępie pierwszym, określa wiceprzewodniczący Rady Gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. <clears throat> Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto jest za przyjęciem proponowanego uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 11 za, 1 wstrzymujący. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnej uchwały. <clears throat> Projekt uchwały nr 93 łamane przez 18 łamane przez 20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie określania wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 artykułu 40 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 oraz artykuł 6n ustawy ustęp 1 ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 2010, pozycja 1579 oraz z 2020 roku, pozycja 150, pozycja 284 i pozycja 875 uchwala się, co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Określa się wzór deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi o symbolu DEK-ZN składanej przez właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy oraz nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, a powstają odpady komunalne położonych na terenie gminy Nowa Brzeźnica, stanowiący załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Określa się wzór deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi o symbolu DEKR składanej przez właścicieli nieruchomości, na których znajdują się domki letniskowe lub innych nieruchomości wykorzystanych na cele rekreacyjno-wypoczynkowe, położonych na terenie gminy Nowa Brzeźnica, stanowiących załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Deklaracje, o których mowa w paragrafie 1, właściciel nieruchomości zobowiązany jest złożyć w Urzędzie Gminy Nowa Brzeźnica w następujących terminach. Podpunkt pierwszy. 14 dni od dnia zamieszkania na danej nieruchomości pierwszego mieszkańca lub powstania na danej nieruchomości odpadów komunalnych. Podpunkt drugi. W terminie do 10 dni 10 dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym nastąpiła zmiana danych będących podstawą ustalenia wysokości należnej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Paragraf 3. Określa się warunki i tryb składania deklaracji, o których mowa w paragrafie pierwszym, za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Podpunkt pierwszy. Deklarację przesyła się z wykorzystaniem elektronicznej platformy usługi administracji publicznej zwanej ePUAP.
Wow. Wow.
Jako załącznik w pliku w formie DPM. Punkt drugi. Deklaracje powinny być opatrzone. Podpunkt A. Bezpiecznym podpisem elektronicznym weryfikowanym za pomocą ważnego kwalifikowanego certyfikatu w rozumieniu przepisów ustawy z dnia 5 września 2016 roku o usługach zaufania oraz identyfikacji elektronicznej, to jest Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 162 z późniejszymi zmianami, albo podpunkt B, podpisem potwierdzonym profilem zaufania EPUF w rozumieniu ustawy z dnia 17 lutego 2005 roku o informacji działalności podmiotów realizujących zadania publiczne, to jest Dziennik Ustawy z dnia 2020 roku, pozycja 346 z późniejszymi zmianami. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf 5. Traci moc uchwała nr 85/17/20 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 9 czerwca 2012 roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Dziennik Urzędowy Województwa Łódzkiego 2020 późniejszymi zmianami.
Pozycja 3809.
Proszę.
Pozycja 3809.
Pozycja 3809. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu kolejnego, sprawy różne. Są jakieś pytania? Pan wójt, proszę.
Trochę odwrotnie, ale myślę, że tutaj, bo mieliśmy już niedawno przeszły druga tura wyborów, w imieniu, myślę tutaj przewodniczącej całej Rady i nas wszystkich podziękowanie dla naszych mieszkańców, że doszliśmy, czy byliśmy na tyle aktywni, że jesteśmy delikatnie powyżej średniej wojewódzkiej i za ten udział serdecznie dziękuję naszym mieszkańcom.
Czyli nie ma więcej pytań. Dziękuję za sesję nadzwyczajną. Życzę wszystkim radnym i wszystkim tu zgromadzonym bezpiecznych i zdrowych wakacji w dalszej części. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Wyłączę tutaj zdjęcie.